Witam w trzecim odcinku, w którym omówimy podstawowe cechy interfejsu programu Reaper. Gdy otworzymy program, wygląda on następująco. Na górze znajduje się oczywiście pasek menu programu, poniżej po lewej mamy główny pasek narzędzi, a pod nim panel ścieżek, czyli tak zwanych tracków z angielskiego. Track, ścieżka. Po prawej mamy okno aranżacji, do którego będziemy importować różne pliki. Poniżej jest pasek transportu, na którym mamy między innymi przyciski play, stop, pauza i tak dalej. A na samym dole mamy panel miksera. Gdy chcemy utworzyć jakąś ścieżkę, na którą zaimportujemy lub nagramy pliki audio, wystarczy, że dwukrotnie klikniemy w puste miejsce w panelu ścieżek i mamy już utworzoną pierwszą ścieżkę, czyli tak zwany track. Kolejne możemy tworzyć w ten sam sposób. Dwukrotnie klikamy i kolejna ścieżka jest już utworzona. Gdy chcemy którąś ścieżkę skasować, musimy ją najpierw podświetlić, czyli klikamy w nią lewym przyciskiem myszy i za pomocą przycisku Delete na klawiaturze usuwamy ją. Zaimportujmy zatem do programu jakiś plik audio. Reaper obsługuje różne formaty plików. Jeśli macie pod ręką jakiś plik typu M P trzy lub WAV, to możecie go teraz użyć. Jeśli nie posiadacie takiego pliku, to w opisie do tego filmu na YouTube znajdziecie link, z którego będzie można pobrać pliki M P trzy, których zaraz użyję w tym odcinku. Znajdźmy więc plik w eksploratorze mediów, gdzie nam się pobrał. Chwytamy go lewym przyciskiem myszy i plik po prostu przeciągamy do okna aranżacji. Teraz plik jest zaimportowany do programu Reaper. Tę samą operację można wykonać również w inny sposób. Skasuję teraz ten plik, wejdę w polecenie wstaw, plik multimedialny, czyli skrót insert. Otworzyło mi się okno, w którym mogę przeglądać zawartość mojego komputera i wybrać interesujący mnie plik. Wyszukuję plik, który mnie interesuje i tu mam do wyboru. Podświetlam go, klikam otwórz i plik jest zaimportowany do programu. Albo jeszcze szybszy sposób, klikam w niego dwa razy i plik automatycznie importuje się do programu. Przeciągnijmy teraz plik do początku osi czasu, chwytając go lewym przyciskiem myszy. Teraz, żeby uruchomić jego odtwarzanie, upewnijmy się, gdzie jest kursor odtwarzania. Gdy klikamy lewym przyciskiem myszy na linię czasu, to w tym miejscu stawiamy kursor odtwarzania i od tego miejsca po naciśnięciu przycisku play plik będzie odtwarzany. Gdy chcemy postawić kursor na początku, służy do tego skrót Home lub ten przycisk. Jak widzicie, po najechaniu na przycisk wyświetla nam się okno z podpowiedzią, do czego dany przycisk służy, więc jest to duże ułatwienie dla początkujących, a w nawiasie dodatkowo mamy podane, jakim skrótem klawiszowym możemy konkretne funkcje wyzwalać. Włączmy zatem odtwarzanie, przycisk play lub spacja na klawiaturze aktywuje odtwarzanie.
Powinniśmy teraz usłyszeć odtwarzany plik. Jeśli macie jakiś problem i nic nie słyszycie, to odsyłam do drugiej części kursu, gdzie tłumaczyłem, jak dokonać wyboru karty muzycznej i konkretnych sterowników w programie Reaper. Załóżmy, że wszystko gra i słyszymy odtwarzany plik. Zatrzymajmy go teraz za pomocą spacji na klawiaturze lub oczywiście alternatywnie za pomocą przycisku stop. Jak widzicie, kursor wrócił do pozycji początkowej, na której był ustawiony przed rozpoczęciem odtwarzania. Jeśli chcielibyśmy go zatrzymać w miejscu, w którym aktualnie jest, to musimy przytrzymać przycisk Ctrl i dopiero nacisnąć spację. Jest to równoznaczne ze spauzowaniem odtwarzania. Pójdźmy o krok dalej. Utworzę teraz kolejną ścieżkę. Jak widać, każda następna ścieżka ma swój kolejny numer, jednak nie ma żadnej nazwy. Żeby nadać jej nazwę, trzeba dwukrotnie kliknąć w ten pusty obszar i możemy wtedy wpisać nazwę ścieżki. Jeśli obszar ten zostanie pusty, to podczas importowania pliku nazwa ścieżki utworzy się sama na podstawie nazwy pliku. Załóżmy więc, że mamy zaimportowane dwa pliki i dwie ścieżki tym samym. Gdy naciśniemy spację, oba pliki będą odtwarzane jednocześnie. Jeśli chcielibyśmy jedną ze ścieżek wyciszyć, to służy do tego przycisk M, czyli mute. Natomiast gdybyśmy mieli tutaj dużo więcej ścieżek, na przykład dziesięć, i chcieli posłuchać tylko piątej z nich, to wtedy na tej piątej włączamy przycisk S, czyli solo, i słuchamy tylko tej ścieżki. I w tym miejscu mała dygresja. Przyciski T, czyli solo i mute, mamy zarówno na panelu ścieżki, jak i na panelu miksera. Czyli jak zapewne się domyślacie, sterować każdą ze ścieżek możemy zarówno tutaj, jak i na panelu miksera. Jest jednak pewna różnica. Na przykład na panelu miksera widać pokrętło panoramy, czyli kierowania dźwięku do lewego lub prawego kanału, a na panelu ścieżki go nie widać. Wynika to z tego, że gdy mamy włączony widok miksera, to widok ścieżek jest w pewien sposób uproszczony. Ja osobiście lubię używać programu Reaper w ten sposób, że wyłączam sobie widok miksera, który zajmuje też przy okazji sporo miejsca, i steruję parametrami ścieżek w tym miejscu. Gdy wyłączymy widok miksera, to na ścieżkach pojawią nam się automatycznie brakujące ikony. Aby włączać i wyłączać widok miksera, należy wejść na pasek menu w widok, a następnie zaznaczyć lub odznaczyć opcję mikser, lub jest do tego skrót kontrol M. Możemy też przełączyć się do starszego motywu graficznego programu, czyli wejść w opcje, motywy i przełączyć się do motywu Default pięć. Wtedy, gdy mamy włączony mikser, również na panelu ścieżek widać wszystkie ikony. Wracając na koniec do głośności i panoramy. Dwukrotne kliknięcie powoduje powrót wskazówki na środek, zarówno w przypadku panoramy, jak i głośności. W tym miejscu ikona F X kryje się przejście do magicznego świata efektów.
Efektów, efektów, efektów. Efektów.
Efektów.
Ale o tym w kolejnych odcinkach. Na koniec dodam jeszcze o jednej rzeczy. Gdy przeciągamy pliki, jak widać dosuwają się one do tych pionowych linii wyznaczających miary taktu. Aby tę funkcję wyłączyć, odznaczamy magnes, czyli ikonę przyciągania, lub podczas przesuwania przytrzymujemy przycisk Shift. I to tyle na dziś. Polecam subskrybować kanał i dzielić się nim ze znajomymi w muzycznej potrzebie. Do usłyszenia i udanego tworzenia.